Są Izraelczykami mieszkającymi w Portugalii. Byli przed Zgromadzeniem Republiki, by zaprotestować przeciwko wojnie w Strefie Gazy. Inni aktywiści dołączyli do grupy. W jednym z wielu protestów, które odbyły się we wtorek w 12 europejskich miastach pod hasłem No business as usual, to sposób na wywarcie presji na Unię Europejską, by zrobiła więcej, aby zakończyć konflikt. Protestujący proszą Brukselę o nałożenie embarga na broń i zakończenia umowy stowarzyszeniowej z Izraelem. for me it was a process of um, I feel like my identity is taken away from me because whenever i think about israel now the things i think about are are bad things you know so it's, it pains me to speak my language it pains me to to hear songs because now everything is is tainted because israel has become

than uh, more than other people would have to stand and try and act against it not to be silent not to be compliant with it but to stand up against it in every any way i can Protest zgromadził blisko 60 osób byli wśród nich także obywatele Portugalii i Palestyny